Witajcie w Kuchni Wikusi, robimy dzisiaj ultra straszny tort na Halloween. To będzie tort, który ozdobimy czachą, bo ma być nagrobek, z którego wykopuje się trup. Mam tutaj krem czekoladowy. Nie będzie takim klasycznym tortem krągłym, będzie w kształcie nagrobka. Ciasto zrobiłam takie mega wilgotne. Wiecie, czym ja je nasączam? Od babci takim syropem ze śliweczek. Babciu, kocham cię. Teraz uwaga, połowę tego kremu idzie tutaj. Teraz na górę druga warstwa ciasta. I teraz idzie na to cała reszta naszego kremu. To jest nasza ziemia. To jest strasznie nieładne, ale zaufajcie procesowi, to serio będzie wyglądać fajnie. Mam w swojej głowie, moja głowa jeszcze nigdy, prawie nigdy, czasem mnie nie zawodzi. Grób wykopany, teraz ziemia. To są po prostu takie ciasteczka kakaowe. Ej, ale kto to będzie później odkurzał? To nie stójcie tak się nie patrzcie, tylko weźcie skoczcie od razu po odkurzacz i to łapcie, co spada. Teraz potrzebujemy trupa. Dwie propozycje, słuchajcie. Taki tutaj w rogu, mały czaszeczek. Ewentualnie lecimy na grubo, ładujemy taką czachę. Głosujemy. Duża czacha, też tak myślałam. No jak szaleć, to szaleć. O kurde. Fajnie. Jeszcze mam takie kości. Jest. No trzymaj się, kostko zasrana, no. Jedno zadanie dostałaś, ludzie kochani. Ej, mega straszny, nie? Jeszcze dekorację na stole zrobię. Ja nie mam przebrania. Ja naturalnie. Wystarczająco straszny pokaz. Dajcie znać, czy pięknie, znaczy, yy, czy strasznie. Mi się podoba. Plus jest smaczne. No bo oczywiście spróbowałam nadmiar. I to wszystko na dzisiaj. Na razie, pa!